Hej, cześć siemano wszystkim ludzie! Z tej strony Rodak, a to są kerbale. Co to są kerbale, Rodak? Dlaczego nie ma hoaxów? Dlaczego w ogóle nie było filmów przez trzy tygodnie? Albo dwa. Odpowiem na te pytania. Dlaczego kerbale? Chciałem zrobić coś oryginalnego. Wiecie, taka odskocznia od tych hoaxów. Swoją drogą hoaxy się pojawią. Yy, dlaczego nie było filmów przez trzy tygodnie? Czy dwa? A też było, w, miałem w chuj dużo nauki. Naprawdę. W luj dużo nauki. Yy, no i trochę się musiałem, no niestety poduczyć raz na rok trzeba, co nie? A teraz sobie ubieram mandarynkę. No i tak. Czym są kerbale? Kerbale, jak to widzicie, jest tutaj taki fajny, przyjazny ludek, który nie zdaje sobie z niczego sprawy i sądząc po jego zezie rozbieżnym jest głupszy niż para kaloszy. No i więc tak, co to są kerbale? Kerbale jest to, no zresztą sobie widzicie, Space Program, czyli e, symulator e, podróży kosmicznych. No, tak, takie coś. Symulator NASA. Tak lepiej. Dobra. Ja nie wiem, pograłem w tę grę chyba trzy cztery godzinki. Nie jestem w tym całkiem profesjonalistą. Ja nawet nie jestem amatorem, ja jestem total, totalnym lajkiem. Ale co? Wy lubicie moje porażki? No. Więc startujemy nowe. Tutaj mam, startujemy nową grę. Tutaj mamy trzy tryby. Mamy tryb kariery, czyli yy, rozpocz-, czyli w ten. No kariera, co nie, że im lepiej, tym więcej pieniędzy i takich tam, nie, tak. Science, czyli yy, nauka. Tutaj nie ma funduszy i reputacji żadnej, bo tutaj jest wszystko. Yy, tutaj się tylko zdobywa punkty nauki, o których powiem za chwilę. No i sandbox, czyli rób, rób ta co chce ta. Ja biorę science, gdyż będzie to nadzwyczaj ciekawe. Player name, y ty. Starten. Ja w karierę grałem maksymalnie pół godziny i cholernie trudne jest dla mnie. Ale cóż.
No i jak widzicie, tutaj mamy nasz peron kosmiczny, czy jak to tam się nazywa, baza kosmiczna, NASA, chuj w dubie. Czemu mam tak mało F P S-ów? Nie wiem. Ale to pewnie dlatego, że nic się po prostu nie wyświetla. Eee, tam się coś doładowuje. O, i już mamy dwadzieścia. No i dobra. Eee, tutaj mamy, jak widzicie, punkty nauki. Punkty nauki to, to się patrzy tutaj. Tutaj mamy początkową technologię, czyli start. No i właśnie technologie odblokowują rzeczy, które, przez które możemy udoskonalać nasze rakiety. Czyli naszym celem jest teraz technologia podstawowej rakietyki, czy jakoś tak. No i to nam da jeden przyrząd naukowy, który da nam więcej punktów nauki, jeżeli wykonamy doświadczenia na nim. Punkt, jakieś tam ten zbiorniki paliwa i rozłącznik. Tak. I to kosztuje tylko pięć, my mamy zero, niestety. Co zrobić, żeby zdobyć punkty nauki? Trzeba wybudować rakietę. No teraz tu się zaczynają schody. Teraz tu się zaczynają schody, gdyż, ponieważ, gdyż ee, trzeba dobrze wybudować rakietę, bo to nie jest takie, że a tu jebnę yy, silnik, tu jebnę zbiornik, tu jebnę kapsułę i leć. Nie. Oczywiście ja tak robię. No to jak? No. No i dobra, jestem już. Yy, więc tak. Naszą rakietę rozpoczynamy oczywiście od kapsuły. Niestety początkowa faza gry pozwala nam tylko na to, że yy, no, kapsuła jest yy, załogowa, czyli są tam, jest tam Kerbal, sobie siedzi, musimy o niego dbać, co nie? No i dobra, drugie najważniejsze, prawie najważniejsze, no to zbiorniki paliwa. Nie mamy tutaj zbytniego pola do popisu, więc pierdzielniemy sobie trzy zbiorniczki. Mamy tutaj, albo nie. Gdzie tam trzy? Co trzy? Jakie trzy? O, no. Taki zbiorniczek, zbiorniczek, takie zbiorniczki. Tutaj damy cztery dopalacze. Tylko niech się jakoś, no. I jakoś trzeba wszystko dograć, żeby wszystko było git. Więc tutaj damy spadochron. Albo wiecie co? Nie. Bo my nie mamy tutaj rozłącznika. Więc usuniemy tak i tak. Dobra. Bo nie mamy rozłącznika i jakbyśmy odpalili spadochron, to nie wiem, czy by nam to cokolwiek pomogło. No i dobra. Yy, tutaj są takie no, naukowe sprawy.
Przepraszam. I niestety mam tylko taką antenkę. Daj mi antenkę. No i przez tę antenkę mogę przybliżyć jakoś. Nieważne. I przez tę antenkę możemy wysyłać raporty. Tak. Yy, a z raportów się otrzymuje punkty nauki. No i dobra, nasza pierwsza rakietka. Taka dupna, którą nazwiemy... Nie wiem. Nie wiem. Sub jeden. Jeb. Dobra, zapisujemy i lecimy na poligon. Czy tam launchpad, jak to się zwie. Jakkolwiek. No i dobra, jak tu widzicie, mamy, mamy naszą rakietkę. W środku jest Kerbal, Jebediah się zwie. No i dobra. Niestety tutaj action mi... Yy, okienko nagrywania actiona mi zasłania yy, to. Tutaj jest yy, tak, a tu jest wysokościomierz, tutaj jest atmosfera, tutaj to U V, jeszcze nie wiem, tutaj są światła, których nie mamy, gears, których też nie mamy, ale zostały włączone, i hamulce, ale to są, to są przyrządy do samolotów. No i dobra. Zapomniałem o jednej rzeczy. Już to poprawiam. Już jest naprawione. Tak, tu są człony. Rozdzieliłem tutaj na człony. No i tak. Tutaj mamy czas, tutaj mamy zasoby, w ogóle wszystkie. Jebediah jest szczęśliwy, no bo jakby tu nie być. No i dobra, startujemy gdzieś w przestworza, ale najpierw wsadzimy sobie ciąg na setkę, albo nie. Bo jeszcze nam wyrwie rakietę. siedemdziesiąt procent. Dobra, teraz możemy dać stówę. Lecimy wyż-, wysoko. Nie widzę, jaki mamy w ogóle ten od następnego odcinka. Jeśli wam się spodoba w ogóle, to spróbuję to naprawić. Nie wiem, wsadzę to gdzieś tu, tu, nie wiem, gdzieś tu. Bo nie widzę, ile mam wysokości. No ale dobra, orbity raczej nie osiągniemy. A może? Może? Y, przechylamy się trochę za bardzo. I dobra, tyle starczy. Kurde, ciężko się manewruje. Znaczy dla mnie, dla was to, to, to pewnie będzie petka. No i dobra, czas na pierwsze punkty nauki. Raport załogi z niskiej atmosfery. No, trzy i pół punkta nauki. Aj, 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 aj. No, i to jest o to, o czym mówiłem. Jeb, dobra. Koniec ciągu, nie ma. Niech się rakieta uspokoi.
What to, what to, what to. Aj, aj, aj. Dobra. Mamy te trzy i pół punkta nauki. To teraz tak jebniemy się na, jeszcze na średnią, średnie warstwy atmosfery. Przynajmniej spróbuję. Kurwy. Dobra, zmniejszę ciąg. Pewnie mnie zawodowcy będą wyzywać od jakichś ciot. Ale co mnie? Co mnie to obchodzi? Czy ja już jestem na średniej orbicie? Tak. Jej, dobra. I kolejne trzy i pół punkta nauki. Koniec paliwa. No i to by było na tyle. Pyr, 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 pyr. Dobra, wyciągnąłem spadochron. No, zaraz się otworzy. Chyba przy pięciuset metrach. Wy tu widzicie, ja tu nie widzę niestety. Oj, lo, lojo, lojo. Aha, no i osiągnąłem w końcu sto subskrypcji. To właśnie miałem mówić. Dziękuję wam za te sto subskrypcji. Miałem zrobić film podziękowalny. Podziękowalny? Dziękczynny bardziej. Jeszcze gorzej. Ale bardzo wam dziękuję za to. Mam nadzieję, że tam będziecie oglądać mnie, jak będę wrzucać. O ile będę wrzucać. Oby będę wrzucać. No i tak. Pytaliście się mnie, czy zrobię konkurs na sto subskrypcji. Zrobię go. A teraz yy, wam powiem, co będzie na nim polegać. Zróbcie mi po prostu intro, ewentualnie outro. Tyle. Najle-, najlepsze, najlepszy wykonawca intra, czy też outra, yy, wygra grę. Tak. Grę Dogfight tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa. Chciałbym lepszą, ale no, nie mam takiej na zbyciu po prostu. No i tak, no, konkurs jest jasny, przejrzysty. Kto zrobi najlepsze intro i out, intro albo outro, albo dwa naraz, nie wiem. Komu się będzie chciało, to wygra gierkę. No, proste. No i dobra. Nasza rakieta, czy tam kapsuła wylądowała, musimy ją odzyskać, żeby odzyskać punkty nauki. Bo za lądowanie też jest, za odzyskanie pojazdów też tam jest jakaś mikroskopijna, yy, mikroskopijna punktacja. O. No, za yy, przyjęcie, przyjęcie, za odzyskanie, o, yy, pojazdu, który był w locie, to otrzymaliśmy pięć punktów nauki. Mamy teraz dwanaście, jej! No i dobra, możemy opracować te basic rakiety i odblokowały nam się Yy, kurde, jak... Yy, po, kolejną technologię, czyli mamy tutaj generalną, czyli główną rakietykę. Rakietykę, będę tak mówić, rakietykę, tak. Yy, mamy technologię stabilności, która dodaje nam nosy aerodynamiczne, jakieś skrzydła, jakieś rozłączniki boczne. Mamy przetrwanie, czy jakoś tak. I tutaj mamy silniczek, gdzie, yy, który działa najlepiej w wyższych partiach atmosfery. Mamy nogi lądownika i mamy lepszy spadochron. Ale to, co mnie interesuje, to jest tutaj. Tutaj są sepratrony, czyli takie małe silniczki. E, Rocomax Baked, czyli taki potężny dopalacz. I L V T czterdzieści pięć, czyli lepszy silnik. Tak. Te waży dwadzieścia, te waży. Te kosztuje dwadzieścia, te kosztuje osiemnaście, a te kosztuje piętnaście. No i tak. Teraz generalnie to w generalną rakietykę celuję, więc tak. Co możemy zrobić? Tu są nasze te Kerbin patche, e, Biomes. A, co mi pokazuje tylko te, co, mo, co już zrobiłem. No, thanks man, I appreciate that. A więc dobra, mamy siedem punktów. Więc na ten odcinek jeszcze strzelimy sobie jedną partyjkę. Partyjkę? Jak w pokerze. E, tak, mamy, mamy rozłącznik. To jest bardzo dobre, dzięki temu to bardzo nam się przyda. Tak. O, widzicie? To jest dobrze. Ej, tak, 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 tak. I tutaj zwiększymy ilość. E, tutaj damy ten, taki duży. Dwa du-, no, złap mi to. Dwa duże. E, i dwa małe. Tak. Tutaj wstrzelimy sobie L V T trzydzieści. To tylko usunąć. No i wsadzimy jeszcze tutaj dopalacze. Tak cztery. Żeby było optymalnie. No. Eee, spadochron jest, jest. Tutaj doszło nam e, tajemnicze G U, które daje nam po prostu możliwość punktów nauki. Gdzie jest nasz środek ciężkości? Hmm, no, chyba jest w miarę dobrze. Chyba że jeszcze tak trochę przesunę. O, powinno być. No. I teraz to jest druga rakieta Sub dwa. Tak.
Yy, no i dobra, czy wszystko działa? To sobie najpierw dopalacze, potem... Nie, wiecie co? Najpierw pójdą same dopalacze. Albo nie, bo to nie ma sensu, bo nie mamy rozłączników bocznych. Yy, no to tak, dobrze jest. Jest dobrze. Zapisujemy i lecimy na launchpad. I znowu zahaczam mikrofon o biurko, a potem się dziwię, co to są za stuki podczas nagrania. No i dobra, mamy już naszą rakietkę. Tak. Wygląda na całkiem stabilną. No, tak, tak w miarę. No i dobra. Startujemy, Jebediah, jesteś gotowy? Lecimy! Och, skurwysyn, jak nam się przychyliła! Ten środek ciężkości mnie oszukał. Ale dobra. Mamy yy, tajemnicze G U. O, i zapiszemy dane. To da nam siedem punktów nauki. No, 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 zaraz nam się paliwo skończy w dopalaczach. Mamy czterysta metrów na sekundę. Uuu, jak na... O Jezu, zapomniałem o ciągu. Faktycznie. To dlatego nas tak przechyliło, bo za mało ciągu było, a ten silnik ma wektorowanie ciągu. Tak. Czym jest wektorowanie ciągu? Że możemy, jak leci, jak leci ten, um, jak leci, kurde, e, gaz, czy tam coś, wodór, czy coś, to e, ta dysza, co nie? Ta dysza, co wypuszcza to, to się przechyla w różne strony i możemy kierować tak jakby rakietą, dobra. Yy, jesteśmy nad wodą, więc chyba mogę zrobić obserwację tajemniczego G U. Tak. Nad wodą i jeszcze w średniej w średnich warstwach atmosfery. Może jeszcze zdołamy orbitę osiągnąć. Kto? Who cares? O, i tutaj też mamy, tutaj transmitujemy, bo mamy dużo elektryczności, która nam się pojawia, bo silnik chyba ma jakiś generator w sobie. Nie jestem znawcą. Dziwnie leci, dziwnie leci ta rakieta. No ale próbuję, próbuję jakoś tak lecieć w miarę.
No i dobra. Mogłem zrobić tutaj jakiś rozłącznik i drugą, drugi człon. Nie pomyślałem o tym. No bo te ciężkie dopalacze, no, no są ciężkie, co nie? I ciężkie ciężej kierować taką rakietą. Dobra, spójrzmy, czy orbitę osiągniemy. Ni chuja. Zbliżamy się do apoapsis. Wiecie, co to jest apoapsis? Jak nie wiecie, to apoapsis to jest najwyższy punkt od planety do... E, no najwyższy punkt z planety, do jakiego możemy się wzbić. Tak. Nie, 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 bo się teraz zniżasz. Tak, masz w miarę lecieć. No i dobra. Dalej jesteśmy w średnich warstwach atmosfery, ale się nie dziwię, jak lecimy pionowo, poziomo. Gdybyśmy byli w wyższych partiach atmosfery, to mógłbym przeprowadzić raport załogi. Teraz nie, nie, to nic nie da. O, widzicie? Efekt termiczny się pojawia. Akurat jak nam paliwa zaczyna brakować. O, skończyło się paliwo. Leciałem jak mogłem. No, minęliśmy już nasze apoapsis, to... No taka suborbitalna, pseudoorbitalna e, trajektoria nam się zrobiła. Wylądujemy w morzu, z tego co widzę. Per, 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 per. O ile nam się prędzej rakieta nie spali. Dobra, możemy odczepić. Widzicie? Dlatego kocham rozłączniki. No i dobra. Mamy nawet tajemnicze G U. Ojeju, jak nim trzepocze. No, płytko wchodzimy w tę atmosferę. Płytko, nie... Że wiecie, jak... Mm, jak nóż w masło. Nie tak ostro jak gilotyna, tylko tak... Jak samoloty startują. O, coś w tym stylu. Wiecie, o co chodzi. Dobra, czas odpalić spadochron. No bo sto metrów na sekundę to trochę taki duży wynik jak dla swobodnie opadającej jeszcze, że wody. Ty, rozszczep się, kurde. No. Prawie byśmy walnęli z tym. No, siedem metrów na sekundę. Jest dobrze. Lel. Dobra. Mogę w ogóle jakoś wyłączyć ten... Mogę, kurde. Nie, nieważne. Never mind. Dobra. Jest autosaving. Yy, odzyskujemy jakoś. Ekipa ratunkowa leci na pomoc. I ile zdobędziemy punktów nauki? Per, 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 per.
dziewiętnaście punktów nauki. A nie, dziewięć zdobyliśmy teraz. Ogólnie mamy dziewiętnaście. No. Nie jest tak źle. dziewiętnaście przecinek dziewięć. God damn it, to ma dwadzieścia. Fuck. No ale cóż. Jeżeli chcecie więcej... Uuu. Wiecie co, wejdę tutaj, bo tu jest więcej F P S-ów. No. A więc tak. Eee, jeżeli taka odskocznia od normalności wam się podobała i chcecie zobaczyć dalej, jak inżynier Pat-, PatRodak e, robi rakiety, które walą w kosmos, próbują chociaż, jak osiągniemy orbitę, będzie sukces, e, no to tak. To subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, piszcie, czy w ogóle wam się to podoba, bo jak nie, to odpuszczę. Spokojnie, easy. E, no tak. I to by było na tyle, więc trzymajcie się, do zobaczenia i cześć! Pamiętajcie o konkursie.